No, witam Was, kochani. No ja właśnie widzę, że pani Monika teraz mówi, że jesteśmy hejterskimi kanałami, ale jak hejterskie kanały broniły panią Monikę i kazała robić screeny, ponieważ była traktowana, jak była traktowana, no ja uważam, że tutaj też duże znaczenie mają głosówki, tak? Które Marcin ma. Mi nie chodzi tutaj o to, że się ktoś pogodził. Ja jestem zawsze za zgodą, żeby się pogodzić, ale jak pani traktuje nas teraz, <laughs> to jest żenujące. Naprawdę. Mówi pani, że jesteśmy hejterami, hejterskie kanały. <laughs> Brak mi słów, brak mi słów. To nie ma nic wspólnego z pani pogodzeniem się. Pani mu nie zwróciła ani razu uwagi i nie powiedziała: Marcin, dobra, po co hejtujesz? To teraz pani mówi, że my jesteśmy hejterami, a Marcin nie jest hejterem. Pani Moniko, przecież to pani kazała robić screeny. Tego już pani nie pamięta. A teraz wyzywa nas pani od hejterów, że nie mamy co robić, tylko siedzimy na internecie. <laughs>